Buta dotknąłeś!
Ej! Co mówisz?
Zacząłem nagrywać film.
Co mówisz? Ej, dobra, dobra, dobra.
Ej!
Ała! Ała!
Co ty robisz?
Co się dzieje? Co się dzieje? Chodź szybko ze mną! Chodź szybko! Szybko, szybko! Stój! Szybko, stój!
Na tym śmietniku dłużej nie wytrzymam.
Już, już! Oddychaj, oddychaj głęboko. Głęboko oddychaj. Czekaj, oddychaj głęboko. Wskakuj to.
A ty co robisz?
Wskakuj!
Miałeś sprzątać!
Już, tylko włóż się w to. Włóż się. Dawaj, dawaj, dawaj. Żeby Louis Vuitton się nie uszkodziły.
Mam buty za trzy tysiące.
Louis Vuitton, no widzę, ale nie uszkodziłem. Ja bym nie chodził, czekaj.
A ty nigdy nie będziesz miał takich butów.
Nigdy nie będę miał, tak.
Nie dotykaj ich! Zrób tak, żeby butów nie dotykać!
Ja prze... Przepraszam, przepraszam, już, sekunda.
Teraz musisz te buty wyczyścić.
Dobrze, już, mamy taśmę jakąś?
Rękawiczki mi daj.
Już ci daję rękawiczki, dobrze.
Nie te!
Które? Te złote? Nie wiem.
Dawaj te!
Czekaj.
To są na Louis Vuitton!
Tak, już, już ci daję. Louis Vuitton.
Tylko butów nie dotykaj!
Louis Vuitton, już. Uwaga. Dawaj, już.
Buta dotknąłeś!
Ej! Ej, dobra, już, przepraszam, przepraszam, już, już nie będę.
Dotknąłeś buta! Zakładaj!
Już, już, przepraszam, przepraszam, panie Kruszwil. To się więcej nie powtórzy, obiecuję.
Zakładaj go!
Już, gdzie jest but, gdzie jest but? Mam buta, mam buta.
Moja biedna czapeczka.
Nie, co to jest? Co to jest? Do czego to służy? Chol...
Zakładaj to!
Cholera jasna. A dobra, to jest na buta. Już. Poczekaj, poczekaj, panie Kruszwil.
Słyszysz?
Tak.
Wiesz, co mam zrobić za karę?
Poczekaj, panie Kruszwil, proszę poczekać. Bardziej szczelne to jest.
W tym domu nie da się przesiadywać normalnie. Zacząłem nagrywać film na jakiejś melinie.
Co mówisz? Co mówisz?
Zacząłem nagrywać film...
Co mówisz? Ej, dobra, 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 już, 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 spokojnie, spokojnie. Oddychaj głęboko, głęboko. Jestem przy tobie.
Zacząłem nagrywać film na jakiejś melinie, na której nie da się wytrzymać.
Spokojnie, damy radę.
Moja czapka.
Twoja czapka, tak.
Za karę, że tak postąpiłeś. Wiesz, co masz zrobić?
Przepraszam, przepraszam.
Masz się przewrócić w tej chwili.
Dobrze, dobrze, już się przewracam. Tu?
Tak!
Już. O, ała.
Jeszcze raz!
A, dobrze, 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 już, już. O, Jezus, a, a, ale się...
Siema, jestem Marek. Witam was na dzisiejszym odcinku, w którym właśnie ten człowiek będzie dokończał mój nowy dom. Jak mogliście zauważyć, na moim drugim kanale Disco Marek poświęciłem się i wszedłem tutaj bez żadnego zabezpieczenia, ale koniec tego, ponieważ zdrowie jest najważniejsze. Muszę chronić się przed zarazkami oraz koronawirusem, który panuje na całym...
A, ale nie słychać cię w ogóle. Ej, dobra, zapomniałem, zapomniałem, zapomniałem już.
Nie zdejmuj tego!
Przepraszam.
Muszę chronić się przed zarazkami i mój pracownik będzie dzisiaj kończył za mnie dom. Tak więc przejdź do roboty. Wszystko stąd ma być wyniesione.
Dobra, już, już. Przechodzę, przechodzę.
Ej!
Ała! Ała! A, se nogę chyba złamałem.
Ale masz wyrzucić śmieci, które nie żyją, a nie te, które żyją.
A, dobra, dobra, już. Już wracam, wracam. Uwaga, uwaga. O Jezu.
A ja jestem już w stu procentach zabezpieczony, tak więc ja będę oglądał.
Proszę, zwierzątko? Zwierzątko jakieś?
Przez okno!
Z okno, dobra, już, już. Yy, to też, to, to się przyda.
Nic nie potrafisz zrobić!
Ale ja nie jest, ja nie jestem, nie jestem cholery jasnej.
Wyrzuć to! Szybciej! Tak więc, drodzy Państwo, za chwilę wyniesiemy jego rękoma wszystkie rzeczy, które znajdują się w tym pomieszczeniu.
A to mogę zostawić?
Wyrzuć to! Wyrzuć!
Jak?
Do śmietnika!
Nie, ja to sobie odstawię.
Także, tak jak już mówiłem, za chwilę opróżnimy to pomieszczenie z wszelkich zakażonych
O kurcze, blade.
z wszelkich zakażonych rzeczy i przejdziemy do malowania ścian. Zapraszam do oglądania.
Dawaj to jeszcze, ja to dam radę. Nie, tego nie dam rady.
Przepraszam bardzo, co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Po pierwsze, ani nie masz stroju roboczego zabezpieczającego twoje ciało przed drobnoustrojami i nie pracujesz.
Pracuję, pracuję.
Czy chcesz mi teraz coś powiedzieć?
Tak, ja panie Kruszwil, bardzo pana przepraszam i chciałbym zaproponować małą ugodę.
Na przykład?
Przewrócę się.
Zrób to.
Dwa razy?
Raz.
A mogę dwa?
Raz wystarczy.
Ale, a mogę pompkę?
Po prostu przeczołgaj się tam.
Aż tak daleko.
Tak. O, patrz kto przyszedł.
Kto? Ty?
Szofer, cześć.
Cwaniaczku?
Cześć, cześć. Co tu się dzieje?
Cześć, cwaniaczku.
Czemu tu taki syf jest?
Przebierz się w to, to są ubrania robocze dla ciebie.
Ja?
Tak, ja muszę porozmawiać z Oskarem. Cześć, jestem Marek.
Cześć. Cześć, jestem Oskar.
Chciałbym ci zaproponować pracę tutaj. Jest dom do wykończenia.
Mhm.
Ja niestety kiedyś w dzieciństwie przewróciłem się i przez jeden dzień bolały mnie plecy, tak więc wolę nie narażać swojego kręgosłupa i nie chcę tutaj raczej pracować. Co jest najważniejsze, model wynagrodzenia.
Panie Kruszwil, a mogę zostawić tą koszulkę z nowej kolekcji?
Rozmawiam.
Ale ładna.
Chciałbym ci przedstawić nasz nowy model wynagrodzenia, który nazywa się bez wynagrodzenia.
A, o, to dużo się zmieniło.
Czas wymiaru pracy nielimitowany. W pierwszej kolejności wraz z nim przeniesiesz wszystkie rzeczy na dwór, a następnie wyrzucicie je. Jesteśmy dogadani?
No nie wiem, czy on mi pasuje za bardzo.
On jest super. Jesteśmy dogadani?
No dobra, no.
Panie Kruszwil, jak wyglądam?
Ubierz kolejną część ubrania roboczego.
A ja mam jakieś ubranko robocze?
Ty nie dostaniesz.
Ty masz na Sobie.
No nie no, to jest nowe ubrania. Nie mogę w tym.
Na własną rękę.
Ale tą koszulkę sobie zostawiam, bo ona przepiękna, fajna bardzo.
Ale może mi pożyczysz trochę.
Nie! Nie dotykaj, to jest Kament Cruz!
No tak. Jezu, ale jesteś. Posprzątać trzeba by było też, nie?
Bo to sprzątaj.
Właśnie to zrobisz.
We dwójkę mamy to wszystko robić?
Nie, sam.
Ja nigdy nie pracowałem w remontach, wiesz o tym.
Zawsze musi być ten pierwszy raz.
A jak ci coś zepsuję, to nie na mnie.
Sznurówka wyszła Louis Vuitton.
Widziałeś moje buty za trzy tysiące złotych?
No.
Może kiedyś takie będziesz miał.
Chciałbyś mieć takie, co?
No pracując za darmo na pewno, nie?
A ja?
Myślę, że zawsze może się udać wynieść coś stąd i sprzedać.
Dobra, dobra. To co, Marcin, wynosimy?
Ściągnij to, człowiek.
Proponuję pracować. Ja się przyglądam i wszystko widzę.
No dobra.
Tam macie śmietnik, a mianowicie okno.
Raz.
O Jezu, plecy już mnie bolą. A co? Wow.
Dobra, ja idę się przebrać sobie, nie?
Ej, ale on dostał ubrania jest.
Tak więc po kilku godzinach udało nam się załatwić dwóch pracowników, którzy będą wykańczać ten dom. Zobaczymy, jakie będą efekty ich pracy. A ja temu wszystkiemu będę się przyglądał, ponieważ ja nie zostałem stworzony do pracy fizycznej, ja jestem do innych rzeczy, a mianowicie do nadzoru tego wszystkiego.
Co?
Jak widać, aktualnie moi pracownicy igrają z ogniem, ponieważ ten leży, a ten siedzi. Poczekam jeszcze pięć minut i zacznę się awanturować.
Nie no, spokojnie, spokojnie.
cztery minuty pięćdziesiąt pięć sekund jeszcze.
Dobra, już robię. Marcin!
W taki sposób ich zmotywowałem.
Ubrałeś się? On oszukuje! On pije energetyka, a on był za godzinę pracy! W sumie to nie był, ale i tak pije. No już się przebrałeś nawet.
Farbę?
Farby, patrz.
Farby.
Marek mówił, że możemy sprzedać niektóre rzeczy.
Tak?
No.
Możemy to sprzedać, tak?
No, to dawaj.
To dawaj, to weźmiemy, przelejemy gdzieś.
I farbniemy ściany i dolejemy wody.
Dobra, ty. I oddamy, tak?
No.
A ile to kosztuje?
Dwie pieczenie na jednym ogniu. Nie wiem.
czterysta jedno wiadro chyba, nie?
Ja nie wiem ile, nie znam się, nigdy nie ten, a co to jest?
A ja tam byłem, z nimi widziałem.
Gdzie, co to jest?
Pa.
Lampa?
Gdzie ona jest?
To ta lampa, ta. No to ona tam nie będzie nam potrzebna później. No na razie będzie potrzebna. Teraz będzie potrzebna, bo wiesz, trzeba pomalować to, no nie? Chociaż w sumie to nie wiem, ale dobra.
To? Ty, kuboty, kuboty.
No dawaj, malujemy to. Tylko ja nie mam ciuchów.
Dobra, kupimy.
No dobra.
Jak sprzedamy to.
Umiesz otwierać to?
Zębami?
No nie wiem. No otwieraj. Bo ja nie umiem. Nigdy nie otwierałem takich rzeczy.
Czekaj, czekaj.
Nożem bardziej, nożem. No nożem musisz.
Jak kubotem, stary? Ty nie wiesz, co to jest kubot.
Nożem.
Patrz. O.
Co? Ej, uważaj, żebyś mnie nie ochlapał.
No. Widzisz?
Jak ty to otworzyłeś?
No stary, po to są kuboty, po to wziąłem.
Tak. Co to za farba?
I cyk z powrotem.
Co to to jest? Ona brudna jest.
Cyk z powrotem kubocik.
Czemu farba jest brudna? Trzeba ją zwrócić.
No dobra.
Brudną farbę nam dali.
Ale i tak wodę zwracamy, nie farbę. Dobra, dawaj wałek, wałek, wałek.
Wałek? A gdzie jest wałek?
Wałek, majster.
Ty taki jesteś, że kubotem, to dawaj, tu masz wałek. <laughs> O nie.
Weź, majster, weź
O nie, myślałem, że tego nie zrobisz.
gazetę, majster jakąś.
O nie. <laughs>
A co ty robisz?
Maluję ścianę.
A ja słyszałem, co ty chcesz zrobić.
Co?
Chcesz to oddać do sklepu, ale wcześniej pomalować dom i nalać tutaj wody?
No chyba o to chodzi, że mamy pomalować.
Tak się nie robi. Tak robią osoby ubogie.
Bro. Czyli tak jak ja.
I ja.
To sobie róbcie co chcecie. Ale ma być pomalowane.
No malowana jest już. O, jaka ładna rączka. Zostaw taką rączkę, będzie na pamiątkę.
Czekaj, to tutaj wyżej na punktu.
O, o.
No maluj to! Macaj łapę! No i tak masz to robić.
To nie wiedziałem, że malowanie jest takie proste.
A ty na co czekasz?
Ja ten, ja, ja nie wiem, nie mogę.
Ja natomiast zajmę się kolejną sprawą, a mianowicie kafelkami. Zapraszam. Dobra, słuchajcie, ja natomiast podejmę się tego i zamierzam zerwać te płytki, które wyglądają bardzo nieestetycznie. Dobra, w taki sposób mi się to niestety nie uda. Ale w taki sposób już prędzej. Podważam. O, o. W sumie to chyba jednak mi się nie chce tego robić, bo po co ja mam to robić, jak ktoś inny może to za mnie zrobić?
Co tam się?
Zobaczę, co oni robią. Co robisz?
No i skończ malować.
A ty to ręką malujesz?
No ręką, a jak? Czym?
A gdzie jest ten drugi?
Ten drugi nie wiem, on się obija gdzieś.
Chodź tutaj! Gdzie ty jesteś?
Chodź tu!
Chodź tu! Wracaj!
Złaź tam z góry!
Chodź!
Ah! Co?
Czemu nic nie robisz?
Ja? Nie, no ja pomalowałem wszystko.
No. Ja umyję to. Co?
Wszystko. Nie zostaw, nie zostaw, no nie, nie.
Ty zbiłeś?
Nie, zostaw mnie.
Ani śladu nawet nie ma.
Dobra, słuchajcie, ja zbiłem jedną kafelkę i jestem już naprawdę zmęczony, padam i muszę już stąd uciekać.
No. No. Dobra, idź, idź, my to zrobimy wszystko.
Jutro o godzinie dwunastej przyjadę i sprawdzę postępy.
No. Dobra.
Także widzimy się jutro o godzinie dwunastej.
Dobrze, dobrze.
Możecie sobie zrobić dwie minuty przerwy maksymalnie.
Dobra, będę go pilnował i sam też będę robił.
Co?
Będziemy się pilnować nawzajem, będziemy razem robić, tak?
To lepiej sam siebie pilnuj, ty.
A ty tą całą ścianę pomalowałeś?
Tak, on tą ręką udawał, że coś robi, a...
Co? To sprawdź na kamerach.
No tak.
Ty jeszcze w międzyczasie musisz mój film zmontować.
Ja mam montować znowu.
No tu masz kompa.
I masz w międzyczasie malować. Tak więc, drodzy Państwo, to by było na tyle. Widzimy się już jutro o godzinie czternastej w następnym filmie. Do zobaczenia. I ty, operator, też masz zostać. Wszyscy macie robić mi dom, a ja po prostu przyjdę na gotowe.